Cześć, cześć, witajcie. Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Terraria na kanale RiviK. Dziś chciałbym sobie zbudować piracki statek dla naszego pirata NPC-ta. Zapraszam wszystkich do oglądania. Trochę materiałów już sobie tutaj przygotowałem, muszę sobie jeszcze krzesło zrobić. Tu mam chyba wszystko. Tu wyżej bym sobie jeszcze wziął może trochę drewna, bo cały ten statek będzie zbudowany z drewna. To będzie taki raczej mały statek. A okna, dobrze, że wziąłem liny na pewno. Dobra, to chyba będzie wszystko. Ewentualnie stół to mam, tylko krzesło jeszcze muszę sobie zrobić właśnie. A i wiem, co jeszcze miałem zrobić. Czekajcie, kufle mam. Jeszcze miałem jedną rzecz wziąć. Miałem tu gdzieś ten kieliszek na wodę do picia. Tylko gdzie on jest? Tu jest. Dobra. Dobra. To będziemy mieli już chyba prawie wszystko. A dobra, nie, mamy wszystko. Dobra, myślałem, że czegoś zapomniałem. Jeszcze jedną rzecz chciałem chyba wziąć, tylko chyba, chociaż nie, nieważne, mamy już wszystko. Dobra. Statek wybudowałbym sobie gdzieś tutaj, gdzieś tak w miarę daleko może nawet. No, może nawet gdzieś tutaj bym go w sumie ciachnął. Dobra, to może zaczniemy. Jestem ciekaw, czy możemy... Nie, w wodzie nie możemy stawiać materiałów. Dobra. To będzie raczej taki malutki statek dla jednej osoby. Zrobimy jeszcze raz na podpokład. Z jeden maszt, czy tam dwa nawet. A właśnie co do masztu, muszę zaraz po niego pójść. Pójdźmy sobie właśnie do pirata po te maszty, bo jeszcze będę chciał tutaj właśnie maszt zrobić w miarę ładny. Gdzie on w ogóle jest? Oj, trochę, nie, w sumie nie tak daleko. Miałem mówić, że daleko, ale jednak w sumie nie. Dobra, tu jest nasz pirat. Jestem ciekaw, czy zaczął sprzedawać coś nowego. Chyba nie bardzo, to samo tak naprawdę. Trochę tych masztów sobie kupimy. Piracki kapelusz. A, weźmy sobie go załóżmy, czemu by nie. Armatę mógłbym w sumie dzisiaj wam pokazać, jak działa. To też sobie mogę kupić. I parę kul armatnich. Tak przy okazji, jak już o tym gadamy. Dobra. Dobra, ja bym może go troszeczkę jeszcze bardziej zanurzył w tej wodzie. Ten statek. No, gdzieś dotąd chociaż.
Coś takiego. Znowu widzę, Discorda sobie nie wyciszyłem. Jak zwykle o tym zapominam. Dobra. Taki mniej więcej, żeby to miało chociaż taki... Przynajmniej miało właśnie jakiś kształt tego statku. Nie musi może być idealny, ale żeby choć trochę przypominał statek kształtem. No, taką malutką bym powiedział, to nawet nie jest statek, tylko bardziej łódka w sumie. To jest jak patrzę po jego wielkości. Całego go zbuduję w sumie z tego zwykłego drewna, nie mam zamiaru kombinować. To i tak ma być w sumie dom dla jednego NPC-ta. Tą kajutę w sumie kapitańską bym zrobił nawet trochę większą. W sensie dłuższą. Dobra, coś takiego. Tak, ja bym sobie tutaj zrobił parę platform, bo chciałem tutaj zrobić takie zejście na podpokład. O, coś w ten deseń. Tak szczerze mówiąc, to bym troszeczkę poprawił, szczerze mówiąc. Jeszcze inaczej. Taki właśnie chciałem zrobić dziób na tym statku, tylko nie wiem, czy on mi wyjdzie. No, coś takiego. Dobra. O, doskonale. Też trzeba będzie jakoś się tej wody pozbyć, to też się zaraz w sumie możemy w sumie to już zrobić zaraz, teraz. W sumie na upartego i tak to, no nieważne w sumie. Tak sobie myślałem, że to i tak trzeba w sumie wyrównać ten dół tym drewnem, ale chyba zrobimy taki lekko krzywawy. Dobra.
Coś takiego. Dobra. Teraz ja bym sobie zrobił tutaj te maszty, postawił. Gdzie mam to drewno? Tutaj. Jeden maszt gdzieś w tym miejscu by stał. I tu bym postawił drugi, taki troszeczkę mniejszy, taki tylni. Okej. Teraz tutaj coś takiego. No, żagli raczej nie umiem specjalnie dobrze budować. To trzeba przyznać. No, taki raczej średniawy wyszedł mi ten żagiel. I tutaj teraz taki większy. No, chyba wiem, dobra, wiem jak to zrobić, żeby to ładnie wyglądało. Coś takiego. Mniej więcej, chyba. Tu by zrobili coś takiego, że ten żagiel niby jest taki, wiecie, napięty przez wiatr. O, coś takiego. I tutaj z tej strony tak samo bym zrobił.
Dobra, to mamy. Ewentualnie można by zrobić, o właśnie, tutaj coś takiego. O, no i git. Chociaż ta belka jest taka trochę za gruba, wam powiem. Nigdy w sumie nie budowałem statku, zobaczymy, jak nam to w ogóle wyjdzie. O, z tego by pasowało zrobić takie, wiecie, wzmocnienie tego. Dobra. Ja tu muszę, że widzę, troszeczkę pokombinować sobie z tym żaglem. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Zrobimy mniej więcej taki maszt. Mam nadzieję, że on będzie dobrze wyglądać. Delfin, widzę, tutaj przy mnie podryguje. Dobra. Jeszcze jedna sprawa. Tu muszę tutaj to troszeczkę upiększyć. Pomieszczenie. I już nieco jest ładniej. Żeby po prostu nie było takiej prostoty przesadnej. Dobra, umieśćmy tu już tutaj te drzwi. W sumie tutaj w środku możemy zrobić coś podobnego. O, w ten sposób. Kiedy coś jest zbyt proste, to jest po prostu często brzydkie. Dobra, jeszcze chciałem jedną rzecz zrobić. Tu z tyłu chciałem umieścić okna, tylko akurat nie mam szkła. A nie, mam. Mogę sobie zrobić trochę. Dobra, tu jeszcze na górę chciałem zrobić schody na tą górną część statku. O właśnie, w ten sposób. Dobra. Jeszcze jedną rzecz. Tutaj też u góry powinienem zbudować w sumie tą burtę. Myślałem, żeby to zrobić z płotków tę burtę, no ale no nie za fajnie by to wyglądało. Dobra, to też już mam. Więc teraz tak, jeszcze chciałem sobie wziąć liny. Gdzie ja je mam? Liny tutaj. I zrobić sobie tutaj po prostu te takie wiązania. Czekajcie. Jeszcze ciemno się, widzę, zrobiło.
Trochę problematycznie bym wam powiedział. Z tymi linami zawsze wszystko wygląda trochę lepiej. Tu jeszcze można by ich trochę pozwieszać, tak żeby sobie po prostu wisiały. To żeby to fajnie wyglądać najpewniej. <clears throat> O, coś takiego. <clears throat> Nie znam się za bardzo na budowie statkach, ale będzie to chyba jakoś wyglądać, że tak powiem. Tu zrobimy sobie właśnie taki podpokład jeszcze. Dobra. Zajmijmy się może tą kajutą kapitańską. Pasowałoby też tu oświetlić, bo pewnie nic nie widzicie. No, już dużo lepiej widzę jest. Można i pochodnie na końcu ustawić w sumie. I jeszcze na szczycie masztu też można by. Okej. Co, zrobiłbym jedną rzecz. Zrobiłbym tutaj teraz może coś takiego jak bocianie gniazdo w sumie. Czemu nie? O, w ten sposób. Można nawet na szczycie jakąś chorągiew w sumie zrobić. Powiewającą. O, coś takiego. No, biała flaga nie jest chyba że tak powiem, najbardziej honorową ze wszystkich, jakie mogłem zbudować. Okej, to mam. Dobra, przygotowałem sobie w ogóle parę beczek, żeby sobie po prostu tutaj stały. O, można je tutaj postawić, tak samo jak te antały. No, trochę widzę pusto będzie w tym podpokładzie. Myślałem, że to będzie trochę lepiej wyglądać. No, ale cóż. A, i jeszcze w sumie powinniśmy tutaj tło w sumie zbudować.
W sumie musiałbym mieć po trochę więcej drewna, bo bym to sobie tą kajutę wypełnił może jakimś drewnem mahoniowym. Tu zaraz sobie zrobimy też tutaj filary z tego drewna żyjącego, żeby nie było tak jednostojnie, że tak powiem. To się widzę, że się troszeczkę pomyliłem. Trzeba poprawić. Dobra. No i to byłoby na tyle w sumie. Już tylko pochodnie porozstawiać wszędzie. No i git. Podpokład praktycznie zrobiony. Teraz tą kajutę pasowałoby tutaj wypełnić przeróżnego typu rzeczami. A, jeszcze na to miałem skrzynię ustawić. Dobra. Ewentualnie tą skrzynię mógłbym przestawić tam na drugi koniec. Zapomniałem, jakie te widma są w ogóle irytujące, bo one strasznie spowalniają gracza. Zegar jeszcze miałem tutaj postawić. Dobra, to mamy. Ewentualnie, chociaż nie wiem, czy na tym podpokładzie jakby zrobić takie małe okienka. Dobra. Coś takiego. O. A niech będą może takie dwa tylko. Też, żeby tu ich za dużo nie było. I teraz tak. Ja bym poszedł do domu na chwilę, bo potrzebuję trochę drewna mahoniowego. Mahoń, mahoń. Tu mam w sumie ściany mahoniowe. Bo miałem to całe z drewna zwykłego zbudować, ale to jest zbyt, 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 zbyt no, jednostojne, że tak powiem. O, z tego można wiesz tam coś popykać w sumie. No i wracamy tam. W sumie bałem się, że ten statek dużo brzydszy wyjdzie, a w sumie nie tyle co jest ładny, ale na pewno nie można powiedzieć, że jest brzydki. Zawsze mogło być gorzej.
Wypełnię sobie tutaj to wszystko mahoniem. Zaraz tutaj zaczniemy coś kombinować z tymi innymi rodzajami drewna, bo mahoń to będzie tym głównym budulcem. W sumie wiem, co mogliśmy wziąć, wiecie? Wróćmy się do domu. Moglibyśmy tu w sumie żyrandol ustawić. Mam nadzieję, że to jest nie ten. Ma nieparzystą liczbę bloków ten pokój. Pianino w sumie nawet. To mógłbym w sumie gdzieś tam na dole umieścić. Gdzieś tu miałem żyrandol kiedyś. Tu jest jeden, dobra. To weźmy. Weźmy jeszcze trochę tych skrzyni, bo ich tutaj trochę miałem. Tyle może. I tych beczek bym jeszcze trochę dorobił. Tylko nie mam żelaza w sumie. Ale w sumie mam tutaj ten, przy sobie 12 ten. No. Tego ołowiu mam przy sobie 13. Gdzie to jest? Gdzie jest ta beczka? Tu jest beczka. Dobra. No i lecimy tam. Poczekajcie, w sumie pamiętam, że dało się jeszcze kiedyś zrobić taką dużą beczkę. Ja bym w sumie zobaczył, jak czy da się ją zrobić. Chyba. Chyba, że się nie dało. Obstawiam, że się nie dało. Chyba nie. Dobra, mniejsza o to. Chodźmy szybko na górę. To pianino można by tutaj na dole postawić w sumie, czemu by nie. Trochę tych beczek tutaj podokładać. Trochę tych skrzyń, żeby tu pusto nie było. Po prostu. Nie to. Dobra. Kufer, kufer. Tu bym sobie można go ustawić. No i super. Trochę zawsze to wypełni przestrzeń. Tu można by ustawić na środku. No to niby nie jest na środku, ale lepsze tak niż wcale w sumie. Książki. Jeszcze chciałem tutaj postawić parę książek. Tutaj półkę zrobić na pewno na to. Chociaż kieliszek to można by, wiecie, tutaj można by w sumie... Chociaż dobra, tu postawmy sobie kufel i tu jeszcze jeden kufel w sumie.
Chciałem, żeby tak fajna półeczka wyszła, ale chyba mi to nie wyjdzie. Dobra. No i to już byłoby chyba wszystko. To jeszcze chciałem okienka zrobić, ale to może takie, o, wąskie zrobimy. Dobra, spróbujmy tutaj wprowadzić pirata. Gdzie on jest? Tu jest. No i co? Chyba statek będzie gotowy tak naprawdę. No to nie jest może, że tak powiem, szczyt mojej architektury, ale nie można powiedzieć, że jest brzydki. Czekajcie, jeszcze w sumie mam trochę tych kłód. Ja bym tutaj postawił jeszcze jeden żagiel. Taki mniejszy, przedni. Bo ten przód, zauważyłem, jest taki trochę pusty. Pustawy trochę. Dobra, udało się go umieścić jakoś. Drewniana platforma. I jeszcze bym tą dziób jeszcze bym troszeczkę przedłużył może. Tak gdzieś z tyle. O, znowu widzę, mi wyzerowało te osiągnięcia, nie wiem dlaczego. No i chyba to będzie już na tyle. A, jeszcze jedna rzecz. Te liny. Liny, liny, liny. Gdzie ja je mam? Dobra. Coś takiego. I może jeszcze bym zrobił coś takiego. Połączył te dwa maszty tymi linami. Nie wiem, po co miały być połączone. Tak mi się ubzdurało. O, widzę, że dużo będzie męczenia z tym.
Dobra. Że będę kombinować. Statek wyszedł, no naprawdę całkiem ładny. No, to może była lekka przesada. Wyszedł dobry. <laughs> Na pewno da się go znieść, tak powiem. Tą linę muszę poprawić, bo jest trochę brzydka, trochę paskudnawa. Poczekajcie. Tu muszę zrobić, żeby była ona taka równa, fajna. Tylko nie wiem, czy mi się to uda. Dobra, powiedzmy, że jest dobrze. Dobra, tak czy owak. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to komentujcie, bo ja zawsze się staram odpowiedzieć na każdy komentarz, bo to zawsze zwiększa moje zasięgi, a Wy macie ze mną jakąkolwiek interakcję. Wpadajcie na Discord, do którego link jak zwykle umieszczam Wam w opisie filmu. Klikajcie sobie zawsze dzwonek pod każdym filmem, no, żebyście mieli go po prostu zaznaczonego, bo zawsze wtedy wiecie dokładnie, co się dzieje na kanale. A mi nie pozostaje w sumie już nic innego, jak tylko się z wami pożegnać, tak jak to zwykle mawiam. Elo, elo. Zapomniałem wam pokazać, jak działa armata. Postawmy ją sobie może, nie wiem, tutaj. Dobra. Weźmy sobie kulkę. Czekajcie. Nie pamiętam, jak się ją... Aha, dobra, nieważne. Już pamiętam, jak się ją sterowało. Spróbuję tego slime'a trafić. No nieważne. Skończyły mi się kule. No, armata całkiem fajnie w sobie strzela. Nie mogę powiedzieć, że nie. No. No to co? <laughs> Elo, elo.